Witajcie, przyjaciele mojego Boga, cześć! Słuchajcie, witamy się po raz drugi w drugiej naszej serii, w drugiej naszej nagrywance, a tematem jest, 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 jest miłość. No to trzy, dwa, jeden, start! Słuchajcie, słuchajcie, wczoraj mówiliśmy sobie o tym, że kocham Pana Boga. Kocham Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swoim umysłem, całą swoją duszą. I uwaga, uwaga, do tego pakieciku dzisiaj dołączamy i bliźniego swego. Yy, siebie samego zostawimy na deser, czyli jutro. Poczekajcie, poczekajcie, też będzie smakowało. A tymczasem yy, jeszcze raz yy, wrócimy do yy, tego, kiedy Pan Jezus chodził po ziemi. Chodził po ziemi i wiemy, że nauczał, nawracał, głosił, wskrzeszał, przytulał. No po prostu uczył nas tej miłości. I słuchajcie, dzisiaj chciałabym, ażebyśmy za-, zastanowili się, spojrzeli, dowiedzieli się może o takich trzech sposobach, a których nas nauczył Pan Jezus, ażebyśmy potem nieśli to w świat. Do innych, do bliźnich, do mamy, do taty, do babci, do dziadka, do żony, do męża, do dzieci, do nauczycieli. Tak, bardzo, bardzo teraz przytulajcie wszystkich swoich nauczycieli bardzo, bardzo mocno. Słuchajcie, te trzy sposoby to obecność. Pan Jezus, kiedy przyszedł na ziemię, był nieustannie obecny wśród ludzi. Był nieustannie obecny wśród ludzi. E, od świtu, można powiedzieć, do nocy. Nieustannie z nimi przebywał. Zobaczcie, tak się dzieje i również wśród nas. My też, kiedy mówimy, że kochamy, to bardzo, bardzo zależy nam na tym, żebyśmy byli obecni e, przy tych, których kochamy. Chcemy właściwie, najlepiej by było, żebyśmy cały czas ich mieli tak. Tak. E, no wiadomo, trzeba iść do szkoły, trzeba iść do pracy w takich normalnych warunkach. Teraz tego mamy pod dostatkiem. Ale tak, słuchajcie, kiedy człowiek mówi, że kocha, to chce być nieustannie obecny, nieustannie razem. I słuchajcie, ta obecność, ona nie tylko i wyłącznie jest tak obok siebie, ale ona również się z czymś wiąże, z tym drugim sposobem, słuchajcie. To jest troska.
To jest, można powiedzieć, pracowitość. To jest również i tak można to nazwa-, nazwać ofiarność. E, tą ofiarność bardzo często widzimy w stosunku do dzieci, e, kiedy dorośli, dorośli się pochylają nad dzieciakiem, kiedy jest malutki, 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 kiedy rośnie, ta ofiarność się zmienia, ale cały czas ona jest jakby tą żywą, żywym zapisem miłości i mojego zatroskania a o ciebie, o twoje zdrowie. Teraz w tym naszym trudnym czasie widać tę ofiarność niesamowicie w tych wszystkich działaniach, którzy, które podejmują służby, wszystkie, i medyczne, i policja, i, i straż. I za to im wszystkim dzisiaj chciałabym, żebyśmy bardzo, bardzo podziękowali w modlitwie wieczornej. Jeszcze sobie o tym przypomnimy. Obecność, ofiarność i czułość, słuchajcie. No właśnie. Mówiliśmy o tym, o naszych ciałach, o tym, że jest to w pewien sposób takie narzędzie, dostaliśmy do tego, ażeby kochać, przytulać, być blisko. Obecność, ofiarność, czułość. Tego nas uczył Pan Jezus, kiedy chodził po ziemi, kiedy był nieustannie z ludźmi i my to dzisiaj przyjmujemy. My tym dzisiaj chcemy tak żyć, bo wtedy świadczymy o miłości do Pana Boga poprzez miłość do drugiego człowieka, która się w ten sposób objawia. Słuchajcie, chciałabym, ażebyśmy dzisiaj, kiedy staniemy razem do modlitwy, tak jak powiedziałam, weźmiemy i wyniesiemy tę intencję naszych, yy, za naszych, wszystkich, wszystkich tych, którzy się w tym momencie o nas tak szczególnie, szczególnie troszczą. I chciałabym Was bardzo, bardzo poprosić o to, żebyście dzisiaj po modlitwie bardzo, bardzo mocno przytulili się ze sobą nawzajem. Nie tylko osobno, ale stwórzcie taki krąg obecności, troski, czułości. Pod filmikiem oczywiście link do filmu. Wiem, że wczoraj chyba się w naszej nagrywance nie dołączyły piosenki. Obiecuję, dzisiaj się dołączą podwójnie. Bardzo, bardzo Was mocno przytulam. Buziaki przysyłam i tęsknię. Buziaki, pa!